Mózg to 2% masy naszego ciała. To wiele zaawansowanych i skomplikowanych procesów. To przeszło 100 miliardów neuronów, a jednocześnie około 70 tysięcy różnych myśli dziennie. Myśli, które często wpływają w sposób bezpośredni na nasze samopoczucie, a także podejmowane przez nas decyzje. Zarówno te elementarne, jak wybór posiłku w ulubionej restauracji czy nowej fryzury, na wyborze partnera życiowego kończąc. Bez względu na to, czy proces decyzyjny dotyczy wyboru między ostrym a łagodnym sosem do naszego kebaba, czy decyzji o zjednoczeniu dwóch dużych spółek kapitałowych, zanim podejmiemy ostateczny wybór, analizujemy wszystkie za i przeciw. Zupełnie świadomie decydując się na opcję dla nas najlepszą. Zaraz, czy aby na pewno? Ze względu na ogromną ilość bodźców i napływających z otoczenia informacji wypracowaliśmy w procesie ewolucji szybsze i łatwiejsze sposoby percepcji rzeczywistości. Nasza oszczędność poznawcza pozwala nam podejmować wiele decyzji bez większego wysiłku włożonego w dogłębne analizy każdej sytuacji. Dzięki niej część wyborów podejmujemy automatycznie i bezrefleksyjnie. Stosowanie jednak tak uproszczonych reguł wnioskowania obarczone jest ryzykiem błędu w sprawie dla nas niezwykle ważnej, wymagającej pochylenia się nad tematem. Każdy nasz w miarę stały wzorzec nieracjonalnego spostrzegania rzeczywistości nazywany jest błędem poznawczym. I wierzmy w to lub nie, lecz większości z nas zdarza się nimi kierować zdecydowanie częściej, niż byśmy sobie tego życzyli. Słusznym wydaje się więc zwiększać własną świadomość dotyczącą tego rodzaju zjawisk, aby zmniejszyć ich negatywny wpływ na naszą osobę. Do częstych zniekształceń poznawczych możemy zaliczyć katastrofizacja. To błąd poznawczy polegający na spostrzeganiu wszystkiego, co nas otacza, w czarnych barwach. To tendencja do ciągłego zamartwiania się i skupiania jedynie na negatywnych aspektach naszego życia. Charakteryzuje się stałymi negatywnymi przewidywaniami skutków naszych działań i utrudnia nam racjonalną i obiektywną ocenę sytuacji. Nie wiem, po co idę na tą rozmowę kwalifikacyjną, przecież i tak mnie nie zatrudnią. A jak już mi się uda, to po miesiącu na pewno mnie zwolnią. W ostatnich dniach jestem jakiś przemęczony i do tego bardzo słabo sypiam. To z pewnością jakaś poważna choroba.
Aby skutecznie chronić się przed tym błędem, należy przyjrzeć się wyolbrzymianej sytuacji z innej perspektywy. Spróbujmy ocenić wagę zdarzenia w obliczu kilku przyszłych lat. Zastanówmy się, czy to, że dzisiaj kiepsko poprowadziłem szkolenie, będzie miało na mnie jakikolwiek wpływ za rok czy dwa. Co najgorszego może się stać? Możecie też przez najbliższe tygodnie notować wszystkie swoje katastroficzne myśli, a po jakimś czasie sprawdzić, ile z nich rzeczywiście się sprawdziło. A nawet jeśli, to jak postrzegacie tą sytuację z perspektywy czasu? Czy faktycznie nastąpił koniec świata? Nadmierna generalizacja. To zniekształcenie myślenia polegające na nadmiernym uogólnianiu, zbyt częstym i pochopnym wykorzystywaniu słów takich jak zawsze, wszyscy, każdy lub nikt. Zdarza się, że na podstawie jednostkowej sytuacji wyciągamy zbyt daleko idące wnioski. Moja partnerka znów mnie okłamała, ale co się dziwić, każda kobieta jest taka sama. Jeszcze się nie zdarzyło, żebyśmy wyszli z mieszkania o czasie. Zawsze się spóźniasz. Zamiast uogólniać, zwracajmy uwagę na konkretne zachowania. Przywołujmy z pamięci wyjątki od zaistniałej sytuacji i starajmy się oceniać zachowanie, nie osobę. Świetnym sposobem zakwestionowania fałszywych przeświadczeń jest zadanie sobie pytania, czy jestem pewien? Negatywna odpowiedź na to pytanie pozwoli nam otworzyć się na inne ewentualności. Myślenie czarno-białe. To zniekształcenie, które nie pozostawia nam miejsca na błędy i niedoskonałości. Sprawia, że nieosiągnięcie własnych założeń i celów w 100% postrzegane jest przez nas jako całkowita porażka. W ciągu ostatniego miesiąca zdołałem napisać tylko jeden artykuł. Po co ja się w ogóle za to zabieram? To totalna klapa. Jeśli znów nie uda mi się w tym roku spędzić urlopu za granicą, to w ogóle nigdzie nie jadę. Wakacje w kraju mijają się z celem. Przede wszystkim pamiętajmy, że jesteśmy tylko ludźmi i mamy prawo do popełniania błędów, gorszych dni czy okazjonalnego lenistwa. Stawianie przed sobą nierealnych wyzwań obniża naszą motywację i może być źródłem pogarszającego się nastroju oraz wielu negatywnych emocji. Szukajmy rozwiązań pośrednich, skupiając się na tym, czego udało nam się już dokonać. Zastanówmy się, czy nasze przekonania są racjonalne i akceptujmy własne prawo do bycia niedoskonałym. Minimalizacja i maksymalizacja. Sytuacja, podczas której bardziej skłonni jesteśmy do umniejszania i minimalizowania własnym dokonaniom i osiągnięciom przy jednoczesnym maksymalizowaniu i wyolbrzymianiu swoich wad i porażek. Niby wygraliśmy ten ostatni mecz, ale mogłem dać z siebie o wiele więcej. Wiem, że dostałem piątkę z ostatniego sprawdzianu, ale pytania trafiły mi się niezwykle proste. Nie sądzę, żebym zasługiwał na taką ocenę.
Nie umniejszajmy swoim sukcesom, nawet tym najmniejszym. Zachowujmy się wręcz przeciwnie. Chwalmy siebie za dobrze wykonane zadanie i nagradzajmy za osiągnięcia. Pamiętajmy, że systematyczne wykluczanie pozytywnych aspektów z naszego życia może bezpośrednio wpłynąć na obniżenie poczucia naszej wartości. Arbitralne wnioskowanie. To złudzenie poznawcze, nazywane również czytaniem w myślach. Nic innego jak wnioski wysnute bez żadnej realnej podstawy. Komu nigdy nie zdarzyło się z góry założyć, co myślą o nas inni? Już drugi raz pomyliłem się w trakcie tego wystąpienia. Na pewno wszyscy mają mnie za nieudacznika. Szef znów nie dał mi wolnego. Jestem pewien, że robi mi na złość. Zamiast domyślać się, co sądzą o nas inni, zbierzmy w sobie odwagę, aby zapytać ich o to wprost. Skonfrontujmy nasze przekonania z rzeczywistymi poglądami innych ludzi, a prawdopodobnie okaże się, że wyciągane przez nas wnioski były bardzo pochopne i nie mają wiele wspólnego z prawdą. Nadużywanie imperatywów. Takie zniekształcenie myślenia polega na ciągłym używaniu stwierdzeń muszę, powinienem, trzeba. Próby dopasowania się do przerysowanych powinności i wygórowanych oczekiwań sprawiają, że na własne życzenie poddajemy się ciągłej presji i napięciu. Nie powinienem był tak zareagować. Następnym razem muszę to zmienić. Trzeba w końcu załatwić tę sprawę. Powinienem był to zrobić szybciej. Narzucając na siebie sztuczną presję, zmniejszamy wewnętrzną motywację do podjęcia działania. Zamiast kreować wyimaginowane standardy, zacznijmy myśleć w kategoriach chcę, opłaci mi się, korzystnie byłoby, sensownie będzie. Personalizacja. W kontekście błędu poznawczego to zjawisko, w którym nieadekwatnie zdarza nam się postrzegać siebie samych jako źródło problemów lub negatywnych zdarzeń, pomimo całkowitego braku zależności między nami a sytuacją. Bywa, iż pochopnie bierzemy na siebie odpowiedzialność za zdarzenia całkowicie losowe i niezależne od naszych działań. Jakbyśmy byli grzeczni, rodzice z pewnością by się nie rozwiedli. Gdybym to ja prowadził, zapewne nie doszłoby do wypadku. To wszystko moja wina. Zatrzymajmy się na chwilę i spróbujmy przemyśleć, na które wydarzenia w naszym życiu mamy faktyczny, realny wpływ. Które z nich jesteśmy w stanie kontrolować, a które zależą od czynników zewnętrznych, zupełnie od nas niezależnych. Stała potrzeba kontroli otaczającej nas rzeczywistości nie przyniesie nam nic dobrego. Akceptacja czynników zewnętrznych, nie podlegających jakiejkolwiek kontroli, to klucz do lepszego samopoczucia i równowagi psychicznej. Może warto do naszych myśli podchodzić bardziej refleksyjnie, z pewną dozą nieufności, szczególnie jeśli dotyczą one ważnego dla nas tematu. Sama świadomość istnienia błędów poznawczych nie sprawi, że z miejsca przestaniemy je stosować, lecz jest to dobry początek tej nierównej walki.
Jeśli nasze myślenie zostaje złapane w pułapkę zniekształconych symbolicznych znaczeń, nielogicznego rozumowania i błędnych interpretacji, stajemy się w rzeczywistości ślepi i głusi. Aaron T. Beck.